No, kocham ją.
Ale mamy mad drip.
Nie rozumiem.
No mamy mad drip.
Ja mam mad drip. Masz czapkę nie taką. I w ogóle masz inną zbroję niż ja, co nie? Masz...
No.
No. Ale czapka się nie zgadza twoja.
Ja wolę ten kapelusz.
Ale ten jest śmieszny.
To prawda, jest taki zabawny.
O, coś mnie zacięło. Halo. Halo, nie mogę się ruszać. Ej, co jest? Pad mi się rozładował?
Może pad ci się rozładował.
Ale świeci się tak jak zawsze, na niebiesko. Weź chwilę nic nie rób, żeby przeciwnicy się nie mnożyli. Myślę, dobra, i tak się już pomnożyli. Jak się bawisz?
No zajebiście. On go zżera.
Ale jakby się rozładował, to by się nie zeżerają?
Nie, on go zeżarł, definitywnie.
O, już się ruszam. Nie wiem, co się stało. Szkoda, że nie widziałam, jak go zeżarł. No.
Daria?
Co? Płaszczę kicie. Przepraszam. Wziął cię od tyłu bez twojej zgody?
No tak, bo nie patrzyłaś nawet, co się dzieje.
A ty też nie patrzyłeś i co? Dlaczego jesteś na mnie zły? Ja przynajmniej mam usprawiedliwienie, że patrzyłam na kotka. A ty co masz w swojej obronie?
Ja patrzyłem na pierścionki.
No i po co ci te pierścionki? Kotki są lepsze niż pierścionki. Jakbym miała się kiedyś z kimś zaręczyć, to chcę się zaręczyć na kotka.
Powodzenia.
Czemu? Sugerujesz, że nikt się nie będzie chciał ze mną zaręczyć?
Tak.
Dlaczego tak uważasz?
Bo cię znam.
Co to ma znaczyć? Długo? Nie, proszę wytłumacz, co sprawia, że jestem niezaręczynowa balna. No, co o tym świadczy? Jakie moje cechy świadczą, że jestem niezaręczynowa balna?
Nie rozwinę tej myśli, bo nie mam pojęcia, co właśnie powiedziałem. Daria? Jesteśmy w wariatkowie.
Ja jestem za oknem i cię podglądam. O, czekaj, widać tak moje, jakbyś, nie wiem, przykucnął?
Widać dosłownie tylko kapelusz.
To widzisz? <laughs> Jadkowo? Czemu? O, okej.
Widziałaś to?
Nie, usłyszałam tylko coś.
Ale we mnie rzuciła jebana.
Sakiem? Co robisz?
Próbuję pogadać z wariatami. Czyli po prostu kolejny dzień w pracy.
Minę łóżka?
Night Weaver. Oi, oi, what are you? God's behind us.
Franek?
Am I asleep?
A, Franek, Franek,
Ah, but that's just what you'd say if I were in it.
Franek, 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 Franek.
Co?
It's here.
Zobaczyłam ducha. Boję się, boję się, boję się, boję się.
If I'm sleeping, I'd already know.
Był straszny.
I'd already know. The Night Weaver comes for dead.
Dlaczego to jest horror game? To nie miał być horror game.
A creature of nightmares. No, no, for it don't make the nightmares do it, it just leaves them. Swallows everything good, so only the nightmares are left. There ain't no escape, mate. Oh, there is. But no one's found it. No one except that fella Oval. Huh. Lucky sap. So there's a way. Huh. There's a way. The asylum, mate. The asylum. You ask them, and they'll say we're crazy, all of us. But no, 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 no. They're the ones who are crazy. They don't see. They don't know. <laughs> Don't want to know. That's why they lock us up in here, see? To protect themselves from what they don't know and are afraid of knowing. We see, all of us in here, we see monsters. The visitants. Visitants. They come for us. Come for all the Dran, whether you see 'em or not. They don't want to know. Don't want to hear. Throw us away where we can't. Nothing. Nothing. At least, not much. I only seen one once. It looked right at me. Shrieked. And charged. I ran for me life. Ran until I couldn't run no more. Then I hid. And I prayed to the gods behind us. I'm lucky. Lucky. The others here, they got worse stories. They say the creatures took people away. Took 'em. Whether they believed in the creatures or not. But what's really scary, really scary, is when folks what didn't get taken just turned and went back to life like nothing happened. Now, you tell me, who's the crazy ones? Orville. Yeah. He used to slip away at night when the nurses were sleeping. Head up to the attic to do his drawings. Orville, see, he done convinced himself if he drew a doorway just right, it'd be real. It'd take him somewhere else. Somewhere real. It took him his crazy.
Ekran, panie duchu, przyprowadziłam ofiarę.
Already know. It's gone.
Panie duchu, o nie!
We don't
Panie duchu?
So, there's a way. Oh, no, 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 no. That's what they want you to think, see?
The building is not just the building. See, it's the system. You walk outside these walls, you're still in the building. No, no, no. Oh, they found this door, this path. It's the only way to escape the system. The only way to be free. Trust me. Trust me. Over, got out. It's a creature. Comes when sleep preys on your dreams, your fears. Wake up hollow, like a the stone house burned out by fire. But it could kill us. It could kill us at any time, see. But don't. Because we're its feeding ground. It keeps us alive. Just a little. Just so it can feed. So we stay awake, see. We lift drugs or cut ourselves or draw on the walls or anything. Anything to keep from sleeping. The nurses say it's all in our heads. All in our heads! All of us! <laughs> And they say we're crazy. Come from? Don't know. Don't know. One of them. Sure. Visitants. The things what no one wants to see that they see. But I can smell it. Hmm? Smell it even now. Lingering in the corners and the shadows. The basement. We ain't allowed down there.
Ziomeczek mi właśnie mówi o piwnicy, że nie mogą tam wchodzić.
The reek is deepest in the deep. And I wouldn't go down there for nothing.
A gdzie ty mnie wciągasz? Do piwnicy.
Not nothing in the whole dark world.
A on powiedział właśnie, że za nic na świecie by nie wszedł do tej piwnicy. A ty co robisz?
Idziemy pozwiedzać.
Right, right. Go in. Go, go, go.
Daria.
Co?
Co to za miejsce?
Co? Co to jest? Nie wiem. To pierwszy raz. Ducha widziałam wcześniej.
Ha.
Zobaczcie się wycieczkę do piwnicy?
Tak.
Może są tu jakieś kotki? Idziemy.
No, na podwórko. Potrzebujesz dotknąć trochę trawy w końcu.
Open? Nie. No nie, co to ma być? Co to jest? Halo? Nie, dlaczego ja to zrobiłam? Dlaczego mnie nie powstrzymałeś?
Pamiętaj, że masz wieżyczkę.
Faktycznie.
Możesz ją sobie po prostu postawić i ona zrobi całą robotę za ciebie.
Ale jesteśmy zajebiści.
Ale fajna lokacja.
The Last of Us vibes.
Batman Arkham. Zwłaszcza z tym subredditem, który oszalał.
No tak. Ja, Franek, idę na górę, niekontrolowanie.
Nie no, chodź ze mną.
Czekaj, a tu chyba są drzwi na trzecie piętro.
Jak ty się tam dostałaś? Jak ty się tam dostałaś?
Po schodach do góry.
No gdzie są schody?
Franek, otwieram drzwi.
Daria, ja nawet...
Haha, otworzyłam je. Cześć. Ja już mogę grać sama. O nie.
Daria?
Nieważne.
Na pewno?
Tak, radzę sobie zajebiście. Gdyby nie te płomienie. Jebane.
No wiem.
Wkurzają mnie. Nie lubię, jak z nich korzystasz. Nie podobają mi się.
To za dziwni przeciwnicy.
No, sami podpalasz.
To teraz to nie ja.
Jak to nie ty?
No. O Boże. Daria, Daria.
Co?
2, 9, 7, 1. 2, 9, 7, 1.
2, 9, 7, 1. Okej. Już zapamiętałam.
2, 9, 7, 1. 2, 9, 7. Daria!
Okej. Co?
Coś ty zrobiła.
To nie ja, ja tylko podniosłam fioletowy przedmiot.
Jezu, Daria. Ja mu nie zadaję obrażeń w ogóle.
Ja mu zadawałam.
Dosłownie, ja mu nie zadaję obrażeń. On dla mnie nie istnieje. No to życzę ci powodzenia, bo ja mu nic nie robię.
Że ja nie mam amunicji, tak jakby. A, tak. Pierdolił.
Boże, co tu się dzieje?
Łatwo.
Tak? Chodzę bez lewatywy, suko.
O kurde. Co jej tu nie ma nawet? To z kim my gadaliśmy?
Nightweaver Stone Doll.
Against all the evil that hell can conjure,
2, 9, 7, 1.
2, 9, 7, 1, tak.
all the
Co ty mnie tutaj?
Powiedziałam.
wickedness that mankind can produce, we will send unto them only you.
To powiedziałam. To ty przeinaczyłeś. Mikaś, kochaneczko, ty moja prześludka.
O mój Boże.
Rip and tear until it is done.
Mamy super shotgun.
Co?
Ha.
Muzyka.
Bloodborne.
Ej, dlaczego Remnant jest takie zajebiste?
Definitywnie Bloodborne.
I don't like the looks of this.
Tobie się nic nie podoba, laska, przestań gadać. Miska.
Nie odpoczywamy?
Mordę sobie najpierw umyję.
Wow, możemy w końcu umyć mordę.
Nie, ja się napiłem. I teraz świecę.
O, świecisz w ciemności. Też chcę.
O, jednak nie. No napij się pewnie. Czuję się jak w Soulsach.
A jak w Monster Hunterze, w tej jaskini. Też takie jaskinie były. O kurwa, okej, dobra, nieważne. Tak. Mami?
Mami.
I am Nimue, artisan.
Namue? I'm searching the world for powerful creatures to have something I need.
You are not the only soul seeking answers thus, but she will come.
She will come. YOLO.
So it shall be.
Take me, mami.
Fare thee well,
Weź mnie w swoją ogromną rękę i włóż mnie do środka.
Ja pierdolę.
O nie! Jesteśmy w Londynie, tylko jest gejowski. Lewica wygrała.
O? O kurwa, lewica wygrała.
To jest ta przyszłość lewaki, o którą wam chodzi?
Dzik. Zabiłeś dzika.
Słucham?
Zabiłeś dzika.
Właśnie ktoś we mnie rzucił wiadrem.
Był dzik. Ale tam był dzik.
Jaki cik?
Normalny dzika świnia.
O mój Boże, masz rację. Ale on chilluje w ogóle. On nam nic nie robi. Ale jest brzydki. Tam się nieźle biją, co?
No.
O.
O.
Ale się nadziałem. Boże, moja pusia została rozerwana w pół.
Let's keep moving. I don't like the looks of this place.
Nie. Pół.
A.
Okay.
Boże.
Co?
Te świnie po prostu wbiegają w rzeczy.
Ciekawe, czy nas też mogą przejechać.
O, nie wiem, nie chcę próbować. A, tak, mogą, mogą, mogą. Jeszcze krzyczą i kwiczą.
Ale się wszystko pali.
Słucham?
Ale się wszystko pali.
O, ła, kurwa. Przejechała mnie, a ja nic nie zrobiłem.
Ogólnie ty...
Słucham?
Czy ty?
Nie. Ching hao ham? Ha, szataka, no.
No,
Haminiu kalaczyka.
Ranek?
Ayamada kata. Nitara karata.
O, dostałem miotacz ognia.
Naprawdę? Czemu ja nie dostałam?
No bo nie masz jeszcze levela na inżynierze pewnie.
Aha. To dostanę potem, czy nie? Ja chcę miotacz ognia. Halo.
Znaczy, no pewnie go dostaniesz, nie? Czekaj, bo ja walczę z Nazgulem teraz. Wow. Rozwaliłem Nazgula. Fajna ta strzelba.
No w sumie też przyznam, że nie jest najgorsza. Ja nie lubię strzelb.
Czy ja w ogóle z tą gram, jak ty nie lubisz shotgunów?
Właśnie z jakiegoś powodu chcesz cały czas ze mną grać.
Przecież to jest w ogóle, jak można nie lubić strzelb w grach? Nawet nie musisz celować dobrze.
No ale trzeba być blisko.
Celujesz w generalnym kierunku wroga i strzelasz.
Ale trzeba być blisko.
Nie w hancie.
No ale ja nie grałam w życiu w Hunta.
No to pora to zmienić.
Poza tym jednym razem. Ja już raz zagrałam i obiecałeś, że jak raz zagram, to mi odpuścisz. I zagrałam raz.
No tak, ale nadszedł czas na kolejne granie.
No ale jakby nie tak się umawialiśmy.
Zmieniam umowę, ciesz się, że nie zmienię jej więcej.
Co jeśli zmienisz ją znowu?
Chodź. Pig.
Dog.
Czemu to zawsze pies? Cześć! Daria, on ma ten sam drip co ty.
Nie.
Znaczy, przestań go molestować, tylko daj mu powiedzieć.
Nieprawda. Każdy by chciał, żebym mu tak robiła.
No nie wiem, ja bym nie chciał. Musimy znaleźć jego laskę. Chyba ją znalazłem.
A tam jest fioletowy przedmiot.
Właśnie chyba ją znalazłem.
To myślisz, że będzie w tym fioletowym przedmiocie?
Ja myślę, że ona nie żyje.
Dlaczego jesteś takim pesymistą?
Daria, ty widzisz, gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w Nowym Jorku. I myślisz, że ona przeżyje?
No, w Nowym Jorku czasami ludzie nie są postrzeleni.
Patrz, tu będzie duży boom. Pa, pa, pa.
Dzięki.
Ostrzegałem.
Sami podpaliłeś.
A.
Wiesz, że to ona?
Chcesz do niego podejść i mu powiedzieć, że jego żona nie żyje? Możesz tędy zaskoczyć po prostu.
Czemu ja mam? Ja się zgubię.
Daria, tutaj.
On tam jest?
No.
Ja już się pogubiłam.
Nie ma interakcji?
Był gdzie? Gdzie on był?
Na dole.
Pode mną? Nie widzę go.
O mój Boże.
Tutaj? W środku?
Co? Daria.
Gdzie?
I left her.
Gdzie?
A i tak nie ma interakcji z nim.
Gdzie ty jesteś?
Chodź.
Ty byłeś?
Daria, jestem dosłownie przed tobą. Za tobą. W lewo.
Gdzie on był? Tutaj?
Daria.
Nie rozumiem, gdzie on był.
To nieważne.
Wow, tutaj w wodzie są takie mordercze cosie.
O mój Boże, Daria, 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 Daria.
No. No. Gdzie ty jesteś? Czemu się oddzieliłeś?
O kurwa.
A, to też walczy z tymi morderczymi. O, okej. Okej.
A spadaj, szczurze. Jesus fuck. Mogłem trochę spanikować. Czego tak rżycie wszyscy, bo was podpalę. Cicho bądźcie. Jak usłyszę, że któryś się drze, to go podpalę. Daria?
Tutaj już nie ma obrażeń. Tego już nie mogę zabić.
Wow.
Ja tamtego zabiłam.
Wywaliło cię z gry.
Pewnie, żeby nie było przypału.
Pięknie, pięknie, Daria. Pięknie. Ja zrobiłem ostatnio to samo.
O nie. Aha, dlatego wtedy tak panikowałeś.
Tak.
Biszkopt sobie siedzi i po prostu wajbuje. Nie no, jakby spoko, Biszkopt. Take your time. Nie musisz z nami walczyć. Pocznij sobie. Leniwa suka.
Cholera, nie podoba mi się to, że podoba mi się ten zwyczajny karabin. <laughs>
A co chciałbyś, żeby ci się podobało jakieś...
Chciałbym, żeby ten LMG mi się... W sensie, chciałbym z jakiejś innej broni korzystać, ale ten karabin mi się tak podoba po prostu.
No ale jeśli robi ratatatata, no to jest dobrze. Czego chceć więcej?
Więcej tata w tym rata.
Więcej tata niż rata? Aż próbowałeś Chicago Typewriter?
Próbowałem, no ale właśnie to jest to, że on tam jest więcej rata niż tata.
A czym się różni rata od tata?
No bo rata to jest takie rata ta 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 ta. No nie? Takie... No. A mi chodzi o takie... Tata. Takie wiesz, taka strzelba właśnie.
Czyli więcej chciałbyś damażu niż zapierdalania.
Tylko... Tak. Albo ten LMG, który miałem, tylko on się przegrzewa i to jest strasznie denerwująca mechanika. W sensie... Boże, Boże, a Daria, Daria! I'm insane.
O, nie. Pamiętaj, że masz wieżyczkę.
Aha. To muszę mieć jak ją położyć.
Wszystkich kurwa zastrzelę. O! Strzeliłem w jego rękę i odpadła.
Wow.
Ale ja nie chciałem, ja po prostu chciałem w niego strzelić. Poczekaj. Tak, ona strzela granatami.
A. No.
Fuck.
Spoko, jakbym miała miotać ogniem, to by było...
Ej, to... Co?
O, wziąłem. Zajebałam ci ją. Ha, ha, ha. Ha, ha. Ha, ha. Co powiedzieć, że nie mogę jej mieć?
<laughs>
Nie mogę? Ja nie mogę? Piszko, powtarzaj się, nie widzisz, że się palisz. Kurwa, spadł.
Boże. Spadłaś? Jak? O mój Boże, mam jego dłoń. Dawaj.
Jak ja się mam dostać do ciebie?
No chodź ze mną.
No ale nie wiem gdzie. A tu jesteś na dole, myślałam, że jesteś jeszcze u góry.
No. Ale ty jesteś śmieszna czasami.
Ja? Ja w życiu nie byłam śmieszna. Ani razu w moim całym życiu nie byłam śmieszna.
To też prawda.
Ja jestem po prostu żałosna czasami.
To jest.
Czasami jestem popierdolona. Ale nigdy nie jestem śmieszna. To było bardzo mądre.
O, masz fioletowy przedmiot.
Wow!
Stockpile Charger.
Jej! Kolejny pierścionek! Założę go sobie na fiuta.
Ja pierdolę.